Dzień dobry, dzień dobry. Mówimy oczywiście ze studia Dzieje się na Mazowszu, więc będziemy opowiadać o tym, co ciekawego dzieje się w naszej okolicy. A dzieje się jak zwykle bardzo dużo. Walentynki zbliżają się wielkimi krokami. A jakie może być bardziej romantyczne miejsce niż mazowiecka Toskania? I o tej mazowieckiej Toskanii będę dzisiaj rozmawiać z panem Oskarem Gowinem z Winnicy Dwórzno. Dzień dobry, panie Oskarze.
Dzień dobry.
Panie Oskarze, no Polacy coraz chętniej podróżują w poszukiwaniu najlepszych winnic świata, ale to ciekawe, coraz lepiej znają się na tych winach i coraz chętniej poszukują o nich informacji. No i co? Okazuje się, że żeby zwiedzać winnice, wcale nie trzeba jechać do Toskanii czy też do Gruzji, tylko można wybrać się na Mazowsze do Winnicy Dwórzno. Jak to wygląda, co to za miejsce i jak daleko jest ono od Warszawy?
No to jest dosyć blisko, ponieważ jesteśmy tylko godziny jazdy od Warszawy, to jest około 40 km, co czyni nas najbliższą winnicą do stolicy Polski ze wszystkich na świecie i w kraju, jak to zawsze żartujemy. I to, co mamy do zaoferowania naszym gościom, no to nie tylko nasze wina, ale również samo miejsce, czyli kierunek enoturystyczny. Ta dziedzina związana ze zwiedzaniem winnic nazywa się właśnie enoturystyka, no i polega na zwiedzaniu, poznawaniu procesów produkcji, degustacji i właśnie tego rodzaju atrakcje mamy do zaoferowania naszym gościom przez cały rok. Na przykład właśnie te walentynki, które teraz się zbliżają w weekend 11 i 12 lutego.
O tych walentynkach na pewno jeszcze będziemy dużo rozmawiać, bo to walentynki w Winnicy Dwórzno, będą pochodnie, kulik, degustacja win, przeróżne wydarzenia z tym związane, ale pomyślałam sobie, że zanim zaczniemy mówić w ogóle o samym wydarzeniu walentynkowym, to może powiedzmy, jak wygląda ta winnica, jak wygląda ta mazowiecka Toskania, bo samo miejsce, które Państwo wybrali na winnicę, nie jest też przypadkowe.
Tak, nie jest przypadkowe, ponieważ to jest wieś Dwórzno, z której pochodzi rodzina mojego taty i plantacja została założona tam jeszcze w latach 90. Sama winnica dopiero w 2012 roku, ponieważ to była pewnego rodzaju ewolucja, natomiast pierwotnie tata założył tam 50-hektarową plantację malin. Z czasem przebranżowiliśmy się właśnie na winiarstwo w 2012 roku i wtedy była posadzona pierwsza parcela winorośli i z takiej produkcji stricte rolnej przenieśliśmy się w bardziej właśnie przetwórstwo, w produkcję wina, już nie tylko sprzedaż samego owocu, ale właśnie chcieliśmy, żeby robić jakiś produkt od A do Z. Więc to znaczy, że owoce wyrastają u nas w plantacji, tam są winifikowane, tam są butelkowane i też sprzedawane podczas naszych imprez. Także winnica jest, można powiedzieć, samowystarczalna.
To miejsce, w którym Państwo są, w którym Państwo produkują te wina, chyba charakteryzuje się też taką bardzo tradycyjną metodą wytwarzania tych win. W ogóle chyba taki tradycyjny styl, metoda, trochę taki rodzinny klimat to są wartości bliskie w Winnicy Dwórzno, prawda?
Zdecydowanie tak. No, staramy się łączyć nowoczesność i tradycję. Tradycja może brać się stąd, że Polska była kiedyś, można powiedzieć, regionem winiarskim kilkaset lat temu.
A teraz nas to zaskakuje w jakiś sposób, prawda?
Teraz nas to zaskakuje, ale teraz właśnie jest renesans tego na szczęście. Większość polskich winnic powstała dopiero w XXI wieku, a wcześniej, no wiadomo, przez wojnę oraz przez komunę, no to ta ciągłość nie została zachowana. Natomiast w tym momencie na Mazowszu, no, które jest dość może nieprzyjaznym miejscem klimatycznie dla winnicy, wciąż da się uprawiać wino i robimy to do dzisiaj. Mam nadzieję, że na coraz większą skalę. Natomiast, tak jak powiedziałem, pierwotnie w Polsce też nie brakowało winnic i no właściwie to, że się znaleźliśmy w tym miejscu z winnicą, też jest pewnego rodzaju zbiegiem okoliczności, ponieważ tata, kiedy kupował te grunty w rodzinnej miejscowości, w ogóle nawet mu się nie śniło, że tam kiedykolwiek będzie winnica, a zupełnie niechcący wybrał idealne miejsce pod nią, bo w Dwórznie panuje bardzo specyficzny mikroklimat. Mamy bliskość wody, która jest takim magazynem ciepła, która nam grzeje w nocy, chłodzi za dnia. Mamy delikatne zbocze, dość nietypowe jak na płaskie Mazowsze. Oprócz tego mamy bardzo lekką glebę, która powoduje, że mamy też głęboko ukorzenione krzewy. No i otoczenie lasów, które nas chronią przed wiatrem. Więc te cztery czynniki są bardzo istotne dla tego stanowiska.
No właśnie, zdaje się, że to jest najwyżej położony punkt Mazowsza, tak? Otoczony przepięknym 5-hektarowym jeziorem, jak udało nam się ustalić, a same miejsce, w którym jest winnica, to jest 50-90 hektarów, jak Pan powiedział?
Mhm. Tak. 50 hektarów to jest całe gospodarstwo, natomiast sama winnica zajmuje 9 hektarów z tego. Oprócz tego mamy też plantację malin, tak jak historycznie, mamy plantację czarnej porzeczki oraz jagodę kamczacką. I z tych trzech owoców też produkujemy wina jakościowe, tylko no to już nie są wina gronowe, tylko owocowe.
No właśnie, czyli tak naprawdę, czy większość win, które powstają u Państwa w winnicy, to są wina, które powstają z tych owoców, które są wyhodowane właśnie w Dwórznie?
Tylko z tych owoców.
Tylko i wyłącznie z tych owoców.
Nie ma w ogóle takiej opcji, żebyśmy kupowali jakiekolwiek owoce z zewnątrz, bo raz, że jest to niedozwolone, a dwa, że wtedy byśmy nie wiedzieli, jak te owoce były uprawiane i mielibyśmy po prostu no, kota w worku w pewnym sensie. A tak to owoce wyrastają u nas na miejscu, my je uprawiamy, robimy to w naturalny sposób i mamy pełną kontrolę nad tym, co się dzieje z tymi naszymi i winogronami, i porzeczkami i tak dalej.
No, czyli można mieć pewność, że wszystkie produkty są w 100% ekologiczne, pochodzą z Polski.
Tak.
No i właśnie, mają ten wyjątkowy smak. Ale kluczem tak naprawdę tego naszego dzisiejszego spotkania jest cała masa wydarzeń, które dzieją się wokół Winnicy Dwórzno, bo to nie jest takie oczywiste, że można przyjść do takiego miejsca, trochę pozwiedzać, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. A u Państwa drzwi stoją otworem dla gości i dla tych wszystkich, którzy chcą dalej rozwijać tę bardzo modną enoturystykę, o której Pan powiedział. Winnica Dwórzno to jest miejsce, które można zwiedzić, odwiedzić i zobaczyć, jak produkuje się wino, jak to wygląda od kuchni.
Więc tak, po pierwsze jesteśmy bardzo blisko Warszawy, więc można łatwo do nas dojechać. Nie trzeba nawet się bawić w noclegi, można przyjechać autem i wrócić po degustacji, którą prowadzimy w formie warsztatów sommelierskich, więc nawet nie trzeba spożywać alkoholu, można wino powąchać, wziąć do ust, poznać walory smakowe i wypluć, tak jak robią to sommelierzy podczas swojej pracy. Więc można nawet będąc w trasie do nas zawitać. Natomiast u nas ten ruch turystyczny jest, myślę, największy w całej Polsce ze wszystkich winnic właśnie przez bliskość Warszawy. I nasi goście przyjeżdżają do nas w weekendy najczęściej, zwiedzają winnice, poznają historię naszego gospodarstwa, dowiadują się o tym, jak uprawia się winorośl w zimnej Polsce, dowiadują się o tym, jak winiarstwo północne różni się od winiarstwa południowego, bo już tego rodzaju terminy nawet wprowadzamy. My nie naśladujemy Włochów czy Francuzów, tylko robimy coś kompletnie innego, więc nasze wina umyślnie będą zupełnie inaczej smakowały. Oprócz tego pokazujemy całą naszą przetwórnię, opowiadamy, dlaczego nie ma ani jednej beczki dębowej u nas w winnicy. Wszystko dzieje się w stali nierdzewnej, w takim nowoczesnym sposobie.
Właśnie to nie jest takie typowe podejście.
Nie jest typowe, to jest właśnie taki bardziej północny styl winifikacji, jak powiedziałem. Mamy neutralną stal nierdzewną, która nie zmienia smaku wina. Mamy kontrolowaną temperaturę naszej winifikacji. Wszystkie wina powstają w chłodzie. Co ciekawe, w dawnej mroźni dla malin, więc o tym też opowiadamy, jak to wpływa na tę produkcję. No i oczywiście na końcu mamy degustację 5 win z komentarzem sommelierskim. Uczymy się, jak wino degustować, poznajemy tajniki degustacji, uczymy się o food pairingu, czyli sztuce łączenia wina i potraw. Także kompleksowo w te 2-2,5 godziny staramy się przekazać naszym gościom wszystko, co możemy na temat naszej pracy.
Powiedział Pan, że można zostać i wrócić bardzo szybko do domu samochodem, ale zdaje się, że gdyby ktoś miał ochotę na nocleg, to taka możliwość w okolicy winnicy również jest, prawda?
Tak, w okolicy. Docelowo u nas też będą noclegi, już pewne plany zostały poczynione w tym kierunku, natomiast póki co współpracujemy z lokalnymi hotelami i pensjonatami, które chętnie Państwa przenocują i przywiozą do nas, odbiorą po degustacji, więc jak najbardziej można to zrobić. Oraz w przypadku imprez biletowanych można wykupić też bilet z dojazdem z Warszawy, spod Pałacu Kultury, gdzie przywozimy Państwa, poimy i odwozimy z powrotem pod pałac.
No tak, gdyby ktoś chciał poczuć się bezpiecznie i mieć pewność, że na pewno wszystko będzie w porządku zgodnie z prawem, to można skorzystać z tej opcji.
Dokładnie.
Bardzo ważna sprawa. Czy te spotkania, warsztaty, przeróżnego rodzaju wydarzenia są skierowane tylko i wyłącznie, jak się domyślam, do osób pełnoletnich, prawda?
Nie tylko. Oczywiście degustacja, wiadomo, trzeba mieć 18 lat, natomiast robimy też atrakcje często dla dzieciaków. Oprowadziliśmy już nieraz szkoły, również szkołę specjalną i wtedy na przykład jak robimy taką indywidualną wycenę, no to możemy na przykład zamienić degustację na warsztaty z analizy sensorycznej, czyli wąchanie takich specjalnych fiolek z wyodrębnionymi aromatami, których sommelierzy używają do rozpoznawania aromatów w winie. Więc tego rodzaju atrakcje też możemy zrobić, nawet kiedyś przedszkole oprowadzaliśmy, także...
A to bardzo ciekawe spojrzenie, na to bym nie wpadła, że rzeczywiście, jeżeli dzieci szkolne mogą zwiedzać winnicę. Chciałabym zapytać o to wydarzenie, o którym teraz jest bardzo głośno. Wydarzenie walentynkowe. No tak jak powiedziałam na samym początku, do jakie może być bardziej romantyczne miejsce, jak nie miejsce, które na Mazowszu nazywane jest polską Toskanią, nie bez powodu, chodzi oczywiście o te wina. Pochodnie, kuligi, co jeszcze, jak będzie wyglądał ten walentynkowy weekend, tak można powiedzieć, bo to nie jest cały weekend, ale kilka wydarzeń w jednym właśnie tym czasie weekendowym będzie się działo.
Tak, to jest bardzo rozbudowana impreza. Przyjeżdża się do nas na określoną godzinę. Witamy wtedy powitalnym kieliszkiem wina, czyli grzańcem z naszego wina malinowego, które w taką pogodę doskonale rozgrzewa i poprawia humor na początek zwiedzania. Potem rozpoczynamy właśnie ten nasz program oprowadzenia po winnicy. Idziemy z pochodniami do nasze pola, pokazujemy nasze krzewy w blasku pochodni, opowiadamy o uprawie. Później idziemy do przetwórni, uczymy się na temat winifikacji, dowiadujemy się tych wszystkich ciekawostek. Później jest degustacja 5 win, a potem rozpoczyna się część nieoficjalna, czyli after party.
No to brzmi najlepiej.
Tak, to jest na pewno ulubiona część naszych gości. Tutaj mamy płonące ognisko, mamy pochodnie, mamy bardzo takie klimatyczne oświetlenie. W winnicy stoją dwa food trucki, jeden z pizzą prosto z pieca, drugi z prawdziwym greckim gyrosem od naszego greckiego znajomego. Można też zdegustować oliwy prosto z Grecji. I oprócz tego wszyscy goście, którzy do nas przyjadą tego dnia, mają w cenie biletu również przejazd kuligiem lub jeśli nie będzie śniegu, to oczywiście wozem na kołach wokół winnicy z pochodniami. No i to jest na pewno bardzo nietuzinkowy sposób na spędzenie walentynek, no bo kolacja w Warszawie, no to na to można pójść dowolnego dnia w roku.
Zastanawiam się, jak to wygląda z sytuacją, kiedy ktoś chce zwiedzić winnicę zimą. Czy rzeczywiście jest o tej porze roku co zwiedzać? Czy takie wycieczki również zimą są organizowane?
To jest moje ulubione pytanie i najczęściej jest ono zadawane w formie, kiedy najlepiej do Was przyjechać i wszyscy wtedy się spodziewają, że właśnie wrzesień, październik, kiedy są zbiory. Otóż tak, to jest taka powszechna wiedza, natomiast nic z tych rzeczy, ponieważ moim zdaniem najlepszy moment do przyjazdu do północnej winnicy w Polsce to jest zima właśnie.
No ja też bym tak pomyślała.
Po pierwsze jest to najbardziej malowniczy czas w takiej winnicy, no bo kiedy wszystko jest przykryte śniegiem, wygląda to naprawdę spektakularnie, szczególnie, że jesteśmy niby blisko Warszawy, a jednak na odludziu. No i to, co jeszcze ważniejsze, to to, że możemy wtedy naprawdę poczuć klimat tego północnego winiarstwa, zrozumieć, z czym to się wiąże, uwierzyć też, że te krzewy tam naprawdę rosną, kiedy są śniegi i kiedy są mrozy. No i przede wszystkim to, że nie mamy całej takiej zielonej, rozłożystej rośliny, tylko możemy zobaczyć sam szkielet, całą anatomię tego krzewu, ponieważ widzimy pień oraz łozy, które wyrastają już bez liści. I mnie, jako przewodnikowi na przykład, o wiele łatwiej jest wtedy wytłumaczyć, jak wygląda wzrost tej rośliny i troszkę więcej opowiedzieć o tym, dlaczego uprawa winorośli jest o wiele trudniejsza niż na przykład buraków, które po prostu się wyjmuje z ziemi. Także
No dobrze, to dlaczego jest to trudniejsze zdecydowanie? Ze względu na pogodę?
ze względu na milion czynników, które mają na to wpływ. Nachylenie, nasłonecznienie, szczepy, które możemy sadzić różnego rodzaju. Możemy zebrać owoce wcześniej lub później. Jeśli chcemy na przykład mieć wyższą kwasowość na wino musujące, możemy wtedy zebrać jeszcze nie do końca dojrzałe owoce. Jeśli chcemy mieć słodkie wino, możemy wtedy zostawić do późnego zbioru nasze owoce na krzewach, żeby się zrodzynkowały na krzewie. Jest 1000 strategii na prowadzenie winorośli i jeszcze więcej na winifikację tych owoców. Także to, co jest najpiękniejsze moim zdaniem w całym winiarstwie, to to, że nie ma jednej poprawnej odpowiedzi, nie ma jednego przepisu na wino, tylko wszystko jest robione autorsko, indywidualnie i tak, no według strategii winiarza i jego wyczucia też.
Nad serce. Czyli o tych wszystkich rzeczach będzie Pan albo ktoś inny opowiadał właśnie w czasie tego walentynkowego spotkania?
Oczywiście, z bratem będziemy we dwóch, będziemy opowiadali, co tylko możemy. No i jak powiedziałem, zima w winnicy to jest naprawdę nietuzinkowy moment i winnicy w śniegu w Toskanii nie zobaczycie.
No dobrze, a gdyby ktoś jeszcze miał ochotę dołączyć, bo ja wiem, że tych miejsc jest już niewiele, bo one się chyba rozchodzą jak świeże bułeczki, więc warto się śpieszyć, ale jeszcze kilka miejsc jest i opcji do tego, żeby się dopisać i dołączyć do tego wydarzenia. W jaki sposób najlepiej to zrobić?
Jest jeszcze ostatnia szansa, żeby to zrobić, bo ta impreza się naprawdę bardzo szybko wyprzedaje. Zostały miejsca na ostatnią grupę w niedzielę i najlepiej jest to zrobić wchodząc na sklep.dwórzno.pl albo przez naszego Facebooka. Wszystko przez internet.
No dobrze, rozumiem, że raczej to jest takie spotkanie dla osób dorosłych, dla par i dzieciaki innym razem zabieramy do Winnicy Dwórzno.
Niekoniecznie. Mamy też bilety ulgowe dla dzieciaków, ponieważ mamy kulig, mamy te wszystkie atrakcje przy ognisku. To jest teraz rzadkość, uważam. Mało które dziecko w tym momencie ma okazję gdzieś pojechać, zrobić coś fajnego w plenerze, szczególnie zimą i to nie w górach, więc jak najbardziej można zabrać dzieciaki. One oczywiście wtedy nie uczestniczą w degustacji, natomiast jest też fajna zabawa i nietuzinkowe doświadczenie dla dzieci.
No właśnie, jak się okazuje, wcale nie trzeba myśleć sztampowo. Dzieciaki również mogą od najmłodszych lat uczyć się, jak pan powiedział, takiego mądrego podejścia do sommelierstwa, do wina, do... Jak to określić najlepiej?
Można powiedzieć, że nawet w ogóle do alkoholu, no bo taka impreza w winnicy to nie jest libacja, gdzie wszyscy przychodzą po prostu się upić jak najszybciej, tylko to jest pewnego rodzaju zderzenie z kulturą, poszerzenie wiedzy, degustacja techniczna. Jak już powiedziałem, można w ogóle zdegustować wino nie przełykając ani kropli alkoholu, wystarczy skorzystać ze spluwaczki. My na przykład jak pracujemy przy winie, to nie pijemy wina, tylko wąchamy, bierzemy do ust i wypluwamy. Więc w ten sposób można dzieciakom właśnie pokazać, że alkohol to nie jest jakiś tabu, to nie jest zakazany owoc, do którego się dorwą, jak tylko skończą 18 lat, tylko właśnie wytłumaczyć, że można z tego odpowiedzialnie czerpać przyjemność i że jest cała piękna gałąź wiedzy związana z produkcją alkoholu, więc
Ja zauważyłam, że to jest w ogóle coraz bardziej modne powiedzieć, że ktoś zna się na winach, że uczestniczy w tego typu wydarzeniach. Czy rzeczywiście te nasze polskie wina i czy my Polacy wchodzimy trochę na taki wyższy poziom, jeśli chodzi o naszą znajomość, rozpoznawalność win, no to w jaki sposób właśnie podchodzimy do tej całej kultury związanej z winem?
na pewno jesteśmy najszybciej albo jednym z najszybciej rozwijających się pod tym względem krajów w całej Europie. Co ciekawe, starsze kraje winiarskie, takie jak Włochy, czy Francja, czy Hiszpania, w tym momencie młodzi ludzie w ogóle tam odchodzą od win, bo to im się kojarzy ze starszyzną, oni wolą piwo i twarde alkohole, a w Polsce jest bardzo szybko rosnące spożycie wina kosztem spożycia wódki na przykład, która zawsze była najczęściej wybieranym alkoholem w Polsce. No i co za tym idzie, Polacy są coraz lepiej doedukowani, coraz więcej wiedzą na temat win, mają coraz więcej własnych preferencji co do polskich win i to jest super zjawisko, że przyjeżdżają do nas goście, mówią, poszukuję wina z takiego i takiego szczepu, na przykład ja chcę Solarisa, ja chcę Johannitera, kto inny już zna w ogóle nasze wina i przychodzi jak do siebie, mówi poproszę to, to i to. Więc jest już bardzo duży taki wzrost tej świadomości. No i oprócz tego sama jakość polskich win też szybuje cały czas do góry. Polscy winiarze są coraz lepiej dokształceni, coraz więcej wiedzą, mają coraz lepsze sprzęty i tu mamy na pewno tendencję zwyżkową.
Czyli podsumowując, najlepiej wejść na stronę Winnicy Dwórzno, facebookową stronę i tam chyba będą wszystkie informacje o dostępności biletów, gdzie można je kupić, ile jeszcze ich zostało i tak dalej. Wszystkie niezbędne informacje.
Jak najbardziej. Tam piszemy wszystkie informacje na temat nadchodzących imprez. Można się tam z nami skontaktować, jeśli ktoś ma taką potrzebę. Wrzucamy tam też ciekawe zdjęcia, informacje o nowych winach. No generalnie ten fanpage żyje przez cały rok. To nie jest tak, że od święta coś tam się pojawi, więc wszelkie kwestie związane z odwiedzinami na Facebooku można znaleźć. Ewentualnie na dwórzno.pl/zapisy. Tam się też można umówić.
Panie Oskarze, walentynki, tego typu wydarzenia, zwiedzanie winnicy to jest oczywiście jedna z części, którą Państwo oferują, ale wydaje mi się, że taką kwintesencją, czymś, czego bardzo teraz często szukamy, są warsztaty sommelierskie, które również Państwo organizują, prawda?
Jak najbardziej. To jest element wszystkich naszych degustacji, wszystkich naszych zwiedzań i imprez. Zawsze musimy troszkę też opowiedzieć o tym, jak do tego wina się zabrać, więc tłumaczymy, dlaczego pijemy z kieliszka, a nie ze szklanki na przykład. Tłumaczymy, do czego on służy, nawet jak go trzymać poprawnie, bo to też ma znaczenie. Tłumaczymy, że wino zawsze degustuje się w kolejności oko, nos, usta. Opowiadamy o tym, jak oceniać barwę, jak oceniać aromaty, bo każdy może rozpoznawać aromaty w winie. Nie trzeba wcale być jakimś utalentowanym sommelierem stworzonym do tej roli. Każdy jest w stanie to zrobić. Opowiadamy o tym, jak łączyć wino z potrawami. No po prostu Jak dostajemy obce wino jakieś do kieliszka, jak je potraktować, jak je rozpracować na czynniki pierwsze. Tego uczymy na każdym zwiedzaniu.
I to nie jest wcale tak, że trzeba zawsze tylko i wyłącznie zjawić się u Państwa na takich warsztatach sommelierskich, bo są Państwo, z tego co wiem, bardzo elastyczni. Jeśli ktoś ma marzenie i fantazję, żeby chociażby zorganizować jakiś taki event, wydarzenie w innym miejscu niż Państwa winnica, to jest również do wykonania.
Jak najbardziej. Jesteśmy w stanie wycenić dowolną usługę, możemy przejść do klienta, możemy też zaprosić firmę do nas, robimy wszelkiego rodzaju integracje, warsztaty, team buildingi, czy jak to się tam teraz modnie nazywa, wszelkiego rodzaju usługi jesteśmy w stanie świadczyć. Nawet myśleliśmy o locie balonem nad gorące powietrze nad winnicą, więc
Czyli rozumiem, że pomysłów jest całkiem sporo.
tak, to gdzieś tam jest, jeszcze czeka na realizację.
Ja myślę, że w ogóle taką fajną opcją też prezentową jest chociażby fakt, że można zrobić u Państwa taką spersonalizowaną etykietę. Ale to chyba nie jest tak, że można sobie zamówić spersonalizowaną etykietę na wino, tylko chyba trzeba brać udział w całym procesie. Proszę mi powiedzieć, jak to wygląda, może tak będzie lepiej.
Więc tak. Jeśli mamy zapytanie od firmy, która chciałaby na przykład uczcić jakiś swój jubileusz albo obdarować klientów, no to wówczas możemy zaprojektować etykietę na zamówienie takiej firmy i możemy takie wina przygotować. Natomiast dla naszych gości indywidualnych to, co mamy bardzo ciekawego w ofercie, to jest taki voucher na wyprodukowanie własnej partii wina. I wtedy taki obdarowany przyjeżdża do nas na zwiedzanie z degustacją i zostaje potem na kolejne 2 godziny u nas już, że tak powiem, w kuluarach winnicowych i tam uczestniczy z nami w procesach produkcji wina, opowiadamy o naszej pracy już tak od zaplecza i takim zwieńczeniem tej atrakcji jest to, że każdy zabutelkowuje własną partię wina i mamy takie specjalne etykiety, które mają puste pola, gdzie można tam sobie spersonalizować tę etykietę i pamiątkę taką własnoręcznie zrobioną sobie przywieźć do domu.
No ale to jest radocha, bo właśnie chodzi o to, żeby teraz obdarowywać się wzajemnie nie tyle samymi przedmiotami, co emocjami i dobrymi jakimiś wspomnieniami. To jest fajna okazja do tego, żeby zrobić coś takiego wyjątkowego.
Jak najbardziej.
Przeglądając Państwa Facebooka Winnicy Dwórzno, można zobaczyć, że tych wydarzeń jest naprawdę całe mnóstwo i te walentynki to jest tylko i wyłącznie jedno z wydarzeń, o których dzisiaj mówimy, ale o wszystkich pewnie nie sposób byłoby powiedzieć. Ale może trzeba wspomnieć, że w wakacje można wybrać się do Państwa na koncerty jazzowe, że można na przykład sprezentować komuś takie zwiedzanie winnicy jako prezent urodzinowy albo na inne wydarzenie. Tego jest całkiem sporo.
Zdecydowanie. Tak, zwiedzanie winnicy jest co weekend, przez cały rok, nawet w zimie, nawet jak jest śnieg, to się odbywa. A oprócz tego mamy takie imprezy biletowane, zwiedzania tematyczne, czy właśnie koncerty jazzowe, które są raz w miesiącu średnio. W zimie to są właśnie takie imprezy jak walentynki z kuligiem, jak Mikołajki z morsowaniem w kadziach po winie, więc wszelkiego rodzaju takie odjechane rzeczy też robimy. A w lecie to są właśnie pikniki jazzowe, święto wina we wrześniu, kiedy mamy taką otwartą imprezkę, festiwal, gdzie każdy może przyjechać, są food trucki, lokalni wystawcy, muzyka na żywo, animacje dla dzieciaków też. No generalnie wszystko na Facebooku opowiadamy.
No, zaciekawił mnie Pan tym morsowaniem.
Proszę powiedzieć więcej na ten temat, jak to wygląda i czy jest naprawdę sporo chętnych, żeby w takim nietypowym otoczeniu morsować.
Zadziwiająco wielu. Zadziwiająco wielu chętnych jest na morsowanie w winnicy, bo już mieliśmy drugą edycję tych Mikołajek właśnie z morsowaniem. No i to jest taka impreza bliźniacza, podobna do walentynek, ale zamiast kuligu mamy podczas aftera saunę, jacuzzi, taką balię z gorącą wodą, agro jacuzzi jak to nazywamy. No i są takie zbiorniki, których my używamy do przechowywania win, w których można się zanurzyć w zimnej wodzie lodowatej, bo tam zawsze po nocy rozbijamy taflę lodu i się potem wchodzi w czapkach mikołajowych, bo każdy dostaje czapkę Mikołaja na początek i mamy morsowanie na tle winnicy. Można sobie zobaczyć nawet na naszym fejsie zdjęcia z Mikołajek.
No, musi to wyglądać przepięknie, naprawdę. Wrażenia pewnie zostają w głowie do końca życia. Słowem, co kto sobie wymarzy, w Winnicy Dwórzno może zrealizować, bo wiem, że są Państwo bardzo otwarci też na różnego rodzaju pomysły i indywidualne sugestie i prośby klientów.
Oczywiście.
To jest super. 10 lat. W zeszłym roku winnica miała swoje dziesięciolecie, więc to jest taki czas, kiedy no, ta firma miała czas już się rozwinąć, pomysły mogły zostać wdrożone w życie, ale pewnie to jest też czas takich podsumowań i planów na przyszłość.
Tak jest.
Co u Państwa w głowach pojawiło się po tym dziesięcioleciu, po takich dziesiątych urodzinach?
Przede wszystkim 10 lat to jest dużo jak na polską winnicę, ale bardzo niewiele jak na winnicę gdzieś tam na świecie, ponieważ my jesteśmy jeszcze bardzo młodym krajem winiarskim. Natomiast był to bardzo istotny dla nas moment. Właściwie kompletnie zmieniliśmy podejście do prowadzenia tego biznesu. Posprzątaliśmy już, myślę, wszystkie błędy, które były popełnione na początku. No i to, co nas tutaj najbardziej chyba rajcuje w tym momencie, to nie tylko sama produkcja, ale również ta enoturystyka, więc na pewno będziemy się rozwijali w tym kierunku. Moim takim marzeniem osobistym jest to, żeby Dwórzno stało się takim miejscem, do którego każdy, kto przyjeżdża do Warszawy, jeden dzień sobie rezerwuje właśnie na wizytę u nas, tak jak jakaś Żelazowa Wola na przykład. No i to, co jest takim naszym największym teraz marzeniem, to postawienie obiektu noclegowego, żeby już można było do nas przyjechać na cały weekend. Będzie można wtedy u nas zjeść, przenocować, zdegustować, pozwiedzać, żeby już taka była po prostu pełna obsługa od A do Z.
A potem lot balonem nad winnicą.
I lot balonem oczywiście. Może jeszcze kiedyś lotnisko będzie. <laughs> Zobaczymy.
No to ja oczywiście życzę, żeby te wszystkie marzenia się spełniały. No i na kolejne co najmniej, no nie 10, ale 100 lat, żeby ta winnica się rozwijała.
Dziękuję.
A ja podpowiadam, jeśli będziecie kiedykolwiek mieli gości z zagranicy albo gości, którzy mają ochotę odwiedzić Warszawę i Mazowsze i zastanawiają się, co ciekawego, niestandardowego zwiedzić w okolicy, bo takie pytania bardzo często się pojawiają. Co na przykład pokazać znajomym, którzy przyjeżdżają do Warszawy, a nie chcą oglądać tylko i wyłącznie starówki. Więc my podpowiadamy. Winnica Dwórzno to jest doskonały pomysł na zwiedzanie, na odpoczynek, na relaks i na odrobinę dawkę porządnej wiedzy o polskim, bardzo modnym, ale nie snobistycznym, jak udało nam się to ustalić, winie.
Pan Oskar Gowin z Winnicy Dwórzno, pięknie dziękuję za spotkanie, za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
No i zachęcamy do tego, żeby zaglądać na Facebooka, prawda? Bo tam kolejne wydarzenia. Walentynki to jedno, ale myślą już Państwo też o kolejnych?
Już mamy na myśli jakąś wiosenną imprezkę na przywitanie wiosny, jak już się troszkę cieplej zacznie robić, także w marcu też coś się będzie działo, także zapraszamy na naszego Facebooka.
No to ja trzymam kciuki, życzę powodzenia z realizacją tych wszystkich planów i jestem pewna, że rzeczywiście uda się to wdrożyć w życie. Pan Oskar Gowin, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Do zobaczenia w Winnicy Dwórzno.